Siema wszystkim, tutaj Shinaru
I DarnoczeK!
z drużyny Kamp. Dzisiaj postanowiliśmy nagrać dla was serię Let's Play z Battlefielda, z misji kooperacyjnych.
Kopów!
Tak! I będziemy nagrywać. I
I we dwóch braci ciotecznych, chociaż ciotecznych i sąsiadów oczywiście, będzie nagrywać.
tak jest. Tak jest. Tak więc.
Jak coś podskoczę do niego, zapukam do niego, uważaj z prawej.
<laughs> Tak jest. Bo mieszkamy w bloku naprzeciwko siebie. Przez Frapsa mogą być delikatne lagi.
W bloku.
Ale no cóż.
M16!
Javelin jest. Nie wiem, podnosić ten 249?
Ale
Podniosę.
tak, bo ja chcę mieć M16.
Sobie weź, a przecież tam leży drugie M16.
Mam to gdzieś.
Ziemniagu. O, a to co tu jest? Za broń. No nie mogę jej podnieść. O, M39 AMR.
Patrz Javelina.
I to rozumiem.
Patrz Javelina wszystkich ten.
<laughs> Ta, Javelin Master.
Wszystkie będę Javelinem niszczył.
Żołnierze wroga, strzelać do nich.
Tak ja ich nie widzę.
Żyjesz jeszcze?
Żyję, ale ich nie widzę.
Rzedzio! Leżeć.
Jak ich nie widzę.
Leżeć. No to zaraz będziesz ich widział. Oho, strzelają do mnie już.
O, ja nie mogę. Nie, tam. Nie wyjdzie mi z Javelinem.
No, porządnie nastrzelałem. Dobra, wiesz co? Dosyć mi tutaj niezręcznie jest. Patrz, jak pieprzają po chłopów tym moim snajpurkiem.
O, full auto.
Fuck, ammo. Czyżbym nie miał ammo?
Rambo bambo. Rambo bambo.
Dobra, wiesz co, lecę po amunicję. Miło mi się z tego strzela, powiem ci, tylko że ma mało amunicji. Na krzanie, na krzanie. Ty coś z tyłu do nas strzela? Prosto się z tyłu. O, ten.
Zniszczyłem czołg.
Byłoby bardziej efektownie, gdybym ja go pobrzuł, ale dobrze, że chociaż uchwyciłem moment bumania. Coś jeszcze tutaj jest?
Czołg. Nie.
Gdzieś coś musi być. O, jest, patrz. Czemu nie mam broni pobocznej, tylko javelina?
Bo Javelin Mata.
Sorry za wyłączenie i włączenie scope'a, ale po prostu takie przyzwyczajenie do różnych CS-ów. O.
Jak w sensie nie ma skopa.
Scope'a. Scope, czyli wiesz.
Przybliżanie.
No. No, na przykład ze snajpurek, bo ja teraz mam snajpurkę.
A, to masz snajpurkę.
No. Zachodnia strona, czyli już tam się nam będą pojawiać goście.
Bo tak to normalnie nie ma w sensie przecież żadnych tych.
Nie, nie, nie ma.
Chyba że w Go.
A nie wiem, wiesz, szczerze mówiąc nie grałem, ale powiem ci, że pewnie widziałem trailery, pewnie będzie ciekawie, będzie ciekawie.
Ja widziałem, to jest taka dobra gra. Znaczy już jest beta. Ci wszyscy YouTubeowicze, ci najlepsi, nie?
Nagrywają, mówisz?
No, ej, strzela do mnie.
A ja się, wiesz, ja się nie dostałem.
Ty pomóż mi.
Oho.
O, bo strzela do mnie bot.
Fuck, czekaj, czekaj, muszę zmienić broń, bo inaczej ci nie dam rady pomóc. Spieprzaj. Nie mogę cię tutaj dobiec, cholera. O, jesteś. Dawaj, dawaj.
Błagam, wykrwawię się!
Oka, wykrwawię się!
Ja.
Strzelają do mnie.
Judge.
Potrzebnie to przeładowuję. Mam dużo ammo.
Bańka.
Rej granata!
O, wiemy.
Kaboom! Come on, bitches! <laughs>
Ale on był mój, ej, on był na headphone.
Patrz, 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 co jedzie. Misiaczek!
O, o.
Strzelaj! Og!
Ammo mi zabrakło, fuck, nie mam ammo.
Fuck! Kaboom! <laughs> To było piękne.
A ja nie miałem ammo.
To było piękne. Dobra, sobie teraz zmienię znowu na M16, bo tam będzie ciekawie. Chcieliśmy was poinformować, że przechodzimy teraz...
Patrz, ej, patrz, patrz. Patrz.
Co?
Mam dwa javeliny.
<coughs> Powiem wam tak.
Okej.
Przechodziliśmy, przyznamy się, przechodziliśmy wcześniej już kopa, tylko tyle, że na łatwym poziomie. Teraz postanowiliśmy przejść sobie go na poziomie łatwym, no żeby jako tako być obeznanym w tym kopie, tak?
Bo tak.
Żeby nie powtarzać misji pierdyliony razy, bo tak.
I wzięliśmy sobie tak po prostu ten kopa, bo po prostu łatwy poziom do tego, bo pierwszy raz graliśmy w tą grę, bo kupiliśmy sobie grę i powiedzieliśmy.
Tak. Kupiliśmy i od razu pierwsze co zrobiliśmy to koop.
Tak samo było w MW3, po prostu nie chcieliśmy sobie robić od razu bez chłopaków, to nie było to samo na.
Tak jest. Tak, bo to było w ten sposób, że my kupiliśmy sobie Battlefielda i po prostu nie chcieliśmy bez chłopaków zaczynać gry naszej.
Żeby nie wyprzedzać ich za bardzo, bo jak wiecie, większość gier po prostu gramy tutaj z chłopakami.
Z drużyny Gamby.
Tak jest. Także no.
A na chwilę wy.
Chwilowe zywy. Okej.
Tak, w środku wojny jesteśmy ja wy.
Okej, no to leć.
Na siusiu. <laughs> Nie, żartuję.
A mamo, że mi ziuziu.
Nie, musiałem zamknąć drzwi akurat.
Okej. I daj sucker.
Zmienię.
O. Za obok ciebie są chyba, ty. Ale hejczy. Dobra, wiecie co?
Javelinem go!
Czas na ciężką artylerię. Patrz, nożem mnie wziął! Dziot. Pomóż mi. <laughs>
Łombo combo!
Obok, obok. Co to za lag? Jaki lag?
Spokojnie, zajmę się tobą.
No weź uratuj mnie raz do końca.
Nie. <laughs> Nie.
Jest.
O, cześć Palemka, coś ci się połamało chyba. Oj, to chyba bolało. Ach.
Pobrzuła ziem.
Jakby tak mi coś się złamało, to bym chyba nie przeżył. O-o. Oj, chyba strzelają.
Chyba? Ale jesteśmy hardkorami. Wiesz co?
No i to!
O, ten. Tam gdzieś ten frajer siedzi chyba.
RPG. Snajper.
Nie wiem, czy doleci. Nie doleci.
Banie dostał. Ole mi zapierdzielił.
Ja na tego SRPG się caję czaję, mnie osłaniaj. Ta, dzięki.
Sorry. Ale nie wiedziałem, gdzie jesteś.
Die sucker.
Właśnie.
Die sucker.
Przykupas. A, Rambo!
Rambo, bambo, murzynek, bambo. A wiesz, że ty jesteś murzynem? Chyba?
No bo jestem Rambo. Bambo.
Rambo bambo.
Podroba Rambo, czyli Bambo.
Tak jest.
RPG spotted.
Gdzie znowu? A tam, tam, tam.
Wydupię.
Co to tak? A, zobacz, co tu jest, ty.
Co?
No co, pojazd. No fuck, musiałem przeładować.
To chyba to czołg. Pu! Patrz, patrz, patrz.
Weź, bo nam te pojazdy zniszczy zaraz, frajer.
Boomer.
Ej, pomóż mi.
Biegnę. Wow! Coś mi przeleciało. O, odzłaniaj mnie.
Góra, góra, uważaj!
Już.
RPG!
Hedzior. Ty obok ciebie. Yeah, no scope rzon.
Uuuu!
Co to tak nas rozpieprza? Moździerz. Spieprzamy, spieprzamy. Już patrz, mamy ruszaj. Chodź, chodź, chodź.
Zrobiłem z noża.
Helikopter leci nam na ratunek. Odzłaniam cię.
Pum!
Szybciutko.
Pum! Siła, siła!
Uhu. Gumcia, gumcia, gumcia. Jak wiecie, ta seria będzie krótka. Jeżeli ktoś już grał w Battlefielda trójeczkę, to wie, że koop jest tutaj, no, bardzo krótki. <laughs> Konrad, dawaj tutaj.
Cicho, to są wrogowie! Chodzi! Uuu. Uuu!
Debilu jeden. Chodź tu.
Javelin! Chodzi! Ty Javelina w łeb? Pania.
Chodź, bo na nas strzelają, strzelać zaczynają.
Pania.
A to ty strzelałeś.
Pania. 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 Uuu, rambo, bambo. A nas...
Pięknie, przeżyliśmy pierwszą misję.
Oh yeah!
Pobiłem swój własny rekord.
A ja też.
Pięknie. Kontynuuj. Wiecie co? Tak się zastanawiam, czy... Tak, chyba na tym zakończymy. I będziemy nagrywać po prostu jeden odcinek
Jeden kooperat.
z jednej misji kooperacyjnej. No bo jak wiecie, jest tylko 6 misji, jak tutaj nawet możecie zobaczyć sobie. O, proszę bardzo.
Lipa.
Także, no, szkoda, że jest tego mało.
Lipa.
Ale
Ale oczywiście obiecujemy wam, że powiem tak.
co i rusz, będziemy wrzucać po prostu filmiki z multiplayera.
I będziemy...
Razem z Adim.
Akurat to była ta pierwsza misja to była słaba, bo to było łatwe.
Razem z Mar. Tak, tak.
Druga już będziemy przychodzić około pół godziny albo...
<laughs> Pamiętam nasz pierwszy raz.
Sorry, nie pół godziny, tylko półtorej godziny.
Pamiętam pierwszy raz na tej misji. To było cudowne, cudowne.
Wszystko najgorsze było załatw ich na amen, to było po prostu niszczy mnie. Załatw ich na amen, to mnie po prostu nie miałem.
A tak, szczerze mówiąc, to tu po prostu trzeba być bardzo skupiony.
Ze snajperami, Jezu!
Bardzo skupiony. Dobra, nie spoilujmy. Może nie wiedzą, może wiedzą, może oglądają innych let's playerów. No, pewnie oglądają innych let's playerów, skoro patrzą się na nas teraz, ale...
Dobra, także to wszystko na dziś.
Chyba że to są dziewczyny po prostu nasze znajome, to cześć, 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 wiem, wiem.
<laughs> Także to wszystko na dziś.
Tam was wszystkich.
Komentujcie, subskrybujcie, dodawajcie filmik do ulubionych, łapkujcie, polecajcie nasz kanał, jeżeli jest taka możliwość. No i cóż, będzie nas to na pewno motywowało do dalszej pracy, także dziękujemy i na razie wszystkim.
<laughs>
<laughs>